Gegangen, weiß nicht, ob die Wärme oder was jetzt. Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy na bazie, gdzie odzyskuje się wolność. I mamy dwie osoby. Już tutaj wszyscy są gotowi. Perys i Samuel są przy ekranie. Oni odcinają, likwidują numer niewolniczy. Jest koło mnie Wezus, on przez moje oczy odbiera dane. I teraz dzisiaj odzyskuje wolność z powrotem. To jest Agata, hasło Polo i Sebastian, hasło Truskawka. Także czekam na sygnał.
Okay, Andreas hat die Base gefüllt.
Już gotowi.
Jetzt brauche ich den Vornamen,
Imiona: Agata,
den Nachnamen
nazwisko rodowe i teraźniejsze, data urodzenia, okay.
und das Geburtsdatum. Dann der Kontinent, das Land, die Region und der Geburtsort.
Kontynent Europa, kraj, region i miejsce urodzenia. Gotowe.
Die Nummer ist erschienen, jetzt ist sie gelöscht und jetzt steht halt nur noch frei da.
Numer niewolniczy się ukazał, odcięty, zlikwidowany na zawsze. I napis się ukazał, istota wolna, gratulujemy wolności z powrotem tej wiecznej, uniwersalnej.
Andreas füllt die Base gerade.
Przygotowują się do następnej osoby.
Okay, wir können weitermachen. Jetzt brauche ich den Vornamen,
Imiona: Sebastian,
den Nachnamen
nazwisko,
und das Geburtsdatum.
data urodzenia, okay.
Dann der Kontinent, Land, Region und der Geburtsort.
Kontynent Europa, kraj, region, miejsce urodzenia. Okay.
Die Nummer ist erschienen, jetzt ist er gelöscht,
Numer niewolniczy ukazał się na ekranie, odcięty, zlikwidowany.
jetzt steht halt nur noch frei da.
Istota wolna, ukazał się napis, gratulujemy, znikacie z G P S-ów ciemnych, z ich, obojętnie co mają, komputery, czy jak to nazwać, technologia. I jesteście teraz nienamacalni dla nich.
Liebe Grüße von Paris und Samuel.
Już są poza e, bazą Perys Samuel. Pozdrawiają Was, odchodzą. Simone jest sprawdzana przez Rafaela.
Bei mir ist alles in Ordnung, sagt Raphael.
Wszystko jest dobrze u niej.
Liebe Grüße von allen anderen noch.
Pozdrawia, pozdrowienia od Rafaela, jego ekipy. Zostańcie zdrowi. Namaste. Gratulujemy wolności.